Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice jest Adam Trzebinczyk, dyrektor Okręgowego Szpitala Kolejowego w Katowicach. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry szanownym widzom.
Cały czas informujemy państwa na antenie Radia Katowice na bieżąco o sytuacji związanej z nocnym atakiem Rosji na Ukrainę, w trakcie którego polska przestrzeń powietrzna została wielokrotnie naruszona przez drony. Punktualnie o godzinie 8, czyli za niespełna 19 minut rozpocznie się nadzwyczajne posiedzenie Rady Ministrów. Panie dyrektorze, pełnoskalowa inwazja Rosji na Ukrainę trwa od ponad 3,5 roku. Szpital kolejowy organizował zbiórki, przyjmował żołnierzy ukraińskich z frontu. Czy te działania są regularne?
Na obecną chwilę nie, ponieważ ta wojna jest długotrwała i w początkowej fazie oczywiście wszyscy my wspieraliśmy działania wojenne na Ukrainie. Zbieraliśmy i medyczny sprzęt, i lekarstwa, pomagaliśmy, przyjmowaliśmy rannych żołnierzy. Natomiast myślę, że na dzień dzisiejszy tutaj plan obronny państwa jest tutaj na tyle przygotowany, że odpowiednie szpitale są gotowe, gdyby takie coś się wydarzyło, żeby udzielać takiej pomocy.
W ostatnim czasie widać zwiększenie aktywności rosyjskich wojsk na Ukrainie, choćby atak na Kijów, do którego doszło w weekend, ucierpiały m.in. budynki rządowe. Czy to wymaga od państwa bycia w stanie jakiejś zwiększonej gotowości, czy tak jak pan wspomniał, czekają państwo po prostu na ewentualne decyzje z góry?
No, szanowny redaktorze, ochrona zdrowia to także służba i myślę, że każdy lekarz, każda pielęgniarka i każda osoba pracująca w ochronie zdrowia zdaje sobie sprawę, że musimy być gotowi na to, żeby służyć naszym pacjentom, rodakom, a także osobom z Ukrainy, jeżeli będzie taka potrzeba.
Więcej o rosyjskich dronach na polskim niebie, no i o bieżącej sytuacji będziemy informowali Państwa na bieżąco w informacjach Radia Katowice. A teraz zmieniamy temat, bo spotykamy się w niezwykłym czasie. Oddział okulistyki Okręgowego Szpitala Kolejowego obchodzi swoje 25-lecie. Czy to ćwierć wieku to był dla niego udany czas?
Myślę, że tak. Ja z tego ćwierć wieku, że tak powiem, współpracuję i zarządzam tym oddziałem od 3 lat i myślę, że patrząc na to, co opowiadają lekarze, pan profesor, te 25 lat naprawdę stworzyło wspaniały zespół, wspaniałe miejsce dla pacjentów i wychowało i wyedukowało bardzo wielu lekarzy. I to jest naprawdę dzieło, które służy pacjentom, bo to generalnie o tutaj chodzi.
A jakie państwo mają perspektywy? Pracy będzie coraz więcej? Pytam pod kątem tego, że ludzie coraz więcej czasu spędzają patrząc w ekrany monitorów, w smartfony, nierzadko są to dzieci, a u państwa znajduje się pododdział okulistyki dziecięcej.
Tak, ten problem narasta, społeczeństwo się starzeje, tego nie da się ukryć. Tych chorób cywilizacyjnych jest coraz więcej, między innymi jaskra czy zaćma. Osoby coraz częściej chorują w młodym wieku, bo już po wieku po 40 roku życia rozpoczynają się już pierwsze objawy. Także okulistyka No, tych pacjentów cały czas przybywa. My w ostatnich 2 lat podwoiliśmy ilość przyjmowania pacjentów do poradni i cały czas te kolejki są i cały czas przybywa nowych pacjentów. Średnio około miesięcznie mamy 15% do 15% nowych pacjentów, więc to pokazuje skalę, jak to jest zapotrzebowanie dla okulistyki.
Okiem eksperta, który nie od dziś jest związany z ochroną zdrowia, zapytam pana, na co trzeba postawić w nadchodzących latach. Więcej personelu, rozbudowa, czy jaskra i zaćma wspomniane to będą właśnie te choroby, których będzie przybywało i które będą dominowały?
No, szeroko patrząc na to i rozmawiając z lekarzami i widząc, jak sytuacja wygląda, no to choroby cywilizacyjne oka, tym bardziej tutaj w tym u nas szczególnie choroba jaskry. Jaskra jest taką chorobą, którą niestety my jej nie widzimy, ona po prostu się pojawia około po 40 roku życia, po 50, dlatego tutaj apel moich lekarzy, szczególnie pana profesora Edwarda Wylęgały, o to, aby robić profilaktykę, żeby badać się, chodzić do okulisty, nie bać się i sprawdzać, czy jest wszystko w porządku, ponieważ jeżeli ją wykryjemy, to nasi specjaliści są w stanie państwu pomóc. Natomiast jeżeli już jest za późno, no to jest ten kłopot.
Panie dyrektorze, wielka inwestycja rozpoczyna się w szpitalu kolejowym. Europejskie Centrum Okulistyki powstanie na terenie obiektu. Prace mają się rozpocząć jeszcze w tym roku. Europejskie Centrum Okulistyki, czyli konkretnie co?
No, prace już trwają tak naprawdę drugi rok i jest to wieloletnia inwestycja. Tutaj zarząd województwa na czele z panem marszałkiem uznał, że jest to priorytetowe zadanie dla województwa śląskiego i obecnie robimy modernizację czwartego piętra, czyli całej okulistyki oraz przystosowujemy partę dla osób niepełnosprawnych oraz tworzymy centralną rejestrację i cyfryzację. I to dla nas jest bardzo dużym wyzwaniem. Myślę, że jeszcze ta cała modernizacja będzie trwała przynajmniej 2 lata. Jest to duże wyzwanie, ale jest to po prostu wymagane sytuacją, że tych chorób jest coraz więcej i pacjentów coraz więcej, więc staramy się tutaj to rozbudować, aby stać się takim centrum, które będzie no, takim centrum XXI wieku. Dla pacjentów i też dla pracujących.
Czyli jeszcze około 2 lat i Europejskie Centrum Okulistyki stanie się faktem, tak?
Myślę, że będzie tak wtedy już stuprocentowo przygotowane pod względem obsługi pacjentów i także pod względem badań i innowacji w okulistyce.
Tymczasem nowoczesna metoda leczenia jaskry została już wprowadzona w państwa szpitalu. Pomaga w tym specjalistyczny laser ekscymerowy. On pozwala leczyć jaskrę, łącząc to z operacją zaćmy podczas jednego zabiegu. Czy jakieś kolejne zakupy są planowane?
Cały czas tutaj lekarze jeżdżą na różne konferencje, badają, obserwują rynek, patrzą, co jest najnowocześniejszego i też tutaj do nas przyjeżdżają różnego rodzaju urządzenia medyczne, które testujemy. I na podstawie tego zastanawiamy się, jakie wybrać, ponieważ wiadomo, że są ograniczone możliwości finansowe, ale tutaj wsparcie I sejmiku, i zarządu województwa jest przeogromne. Dzięki nam udało nam się kupić ten laser. Chcę tutaj zaznaczyć, że w tym laseru wykorzystujemy technologię wojskową. I chyba jest to jedyny laser w Europie, który mamy na dzień dzisiejszy. I on bardzo mocno wspiera tutaj właśnie leczenie jaskry. I tutaj naprawdę staramy się i stawiamy na innowacyjność. To jest dla nas bardzo ważne, żeby pacjent był jak najszybciej wyleczony i w jak najlepszych warunkach i komforcie.
Panie dyrektorze, cytat z państwa strony internetowej. Niestety rynek jest trudny. Pozyskanie lekarzy pierwszego kontaktu jest w zasadzie niemożliwe. Tak w 2022 roku Szpital Kolejowy tłumaczył likwidację poradni POZ. A jak z... O, może inaczej. Rozumiem, że planów jej przywrócenia już nie ma.
Nie, na dzień dzisiejszy rynek w Katowicach jest na tyle poukładany, że POZ-y, które istnieją, wystarczą dla pacjentów. Tutaj to była przemyślana, zbadana decyzja i myślę, że ona była jedną z lepszych, jeśli chodzi o szpital.
A jak z innymi pracownikami u państwa? Są wakaty? Ciężko znaleźć pracowników na oddziały?
Są problemy oczywiście jak w każdym szpitalu, natomiast staramy się na bieżąco z tym działać. Cały czas poszukujemy pracowników, to nie jest tak, że to jest takie proste. Natomiast w samej okulistyce, dzięki temu, że ten zespół jest tak dobrze zarządzany i tak dobrze się rozwija, no to tu muszę przyznać, że nawet mamy, powiem tak, nieoficjalną kolejkę, która chętnie by do nas przyszli do pracy. I z tego bardzo się cieszymy, bo to pokazuje, że mamy tutaj jakiś wysoki poziom dzięki panu profesorowi i mamy chętnych do pracy. Natomiast rzeczywiście z innymi specjalnościami jest dużo, dużo trudniej na dzień dzisiejszy.
A z którym jest największy problem?
Na pewno brakuje anestezjologów. To jest, myślę, że każdy szpital, gdzie są zabiegi, z tym się zmaga. Prawdę powiedziawszy, moglibyśmy jeszcze więcej robić zabiegów, gdybyśmy mieli więcej anestezjologów. Po prostu nie ma ich na rynku. Internistów brakuje, także to jest taki naprawdę poważny problem. Systemowy, całościowy.
I tutaj musimy postawić kropkę. Adam Trzebinczyk, dyrektor Okręgowego Szpitala Kolejowego w Katowicach, był gościem Radia Katowice. Dziękuję.
Dziękuję słuchaczom, dziękuję panu. Do widzenia.